Zadanie czwarte, maj 2008. Rozwiąż podane równanie w przedziale od 0 do 2pi. No to już standardowo zamiast kosinusa zapiszemy 1 minus sinus kwadrat x, czyli wykorzystamy jedynkę trygonometryczną i wszystko z prawej strony przeniesiemy na lewą stronę. No i otrzymamy 4, odjąć 4 sinus kwadrat x, odjąć 4 sinus x, odjąć 1 równa się 0, czyli minus 4 sinus do potęgi drugiej x, odjąć 4 sinus x i dodać 3 równa się 0. No i razy minus 1, czyli zmieniamy znaki. No i tutaj już standardowo t równe sinus x, t należy do przedziału minus 1 do 1, czyli 4t kwadrat dodać 4t, odjąć 3 równa się 0. No i delta b kwadrat minus 4ac, czyli 16 dodać 16 razy 3, czyli 64. Pierwiastek z 64 to 8, czyli t1 to jest minus b. Jesteśmy tutaj, czyli minus 4, minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli mamy minus 12, 2a, 2 razy 4 to jest od razu 8, 12 ósmych, czyli minus 3 drugie, co nie należy do przedziału minus 1 do 1. I t2 to będzie minus 4 dodać 8 przez 8, 4 drugie, czyli 1 druga, 4 ósme, czyli 1 druga. A to oznacza, że sinus x to będzie 1 druga. No i kiedy sinus jest równy 1 drugiej? Pamiętamy, że jesteśmy w przedziale od 0 do 2pi, więc interesuje nas tylko ten przedział. To znaczy, że x będzie równe pi szóstych, ewentualnie 5pi szóstych i to są jedyne dwa rozwiązania. Tak? Możemy jeszcze ewentualnie narysować to i pokazać, że chodzi nam o ten moment, kiedy jesteśmy tu przy pi szóstych i 5 pi szóstych, czyli 30 stopni od 0 i 30 stopni od 180. I to jest wszystko.